Co białasie? Nie podchodź tak blisko, bo nie będziecie widać. I Febulka. Tak, idzie. Tak, wszystkie od razu pod nos i ja nic nie będę widział. Jeszcze poszukamy Tasika. Jest i Tasik ze swoją szmatą w zębach. <laughs> Tasiek. Nie podpuszczaj go, biały. Biały, nie podpuszczaj go. Nerwusy. Nerwus, Tasek, Tasek, nerwus. Przy mnie bezpieczniej, tak bezpieczniej. Przy mnie. Nie liszcie mi aparatu. No już, dobra, cicho, spokój. Zaczyna deszcz padać. Cicho. Chyba pójdziemy do domu. <laughs> Dałeś mi to, tak? Pobawić się trzeba, masz. <laughs> Biały leci. Leci biały jak burza. <laughs> Daj, daj, daj. No, jak się będziemy bawić, jak mi nie dasz? Połóż. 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 <laughs> Połóż. Febula, nie potrącaj mi aparatu. Teraz to już się podrze. Tasek, zobacz jak trzeszczy. Urwiesz. <laughs> Głupek, głupek. Tak. Niby dajesz, ale tylko trochę dajesz, tak? Dajesz, ale nie do końca. Idziemy szukać białego? Biały sobie poszedł na drugą stronę. <laughs> Pebuler. Szukaj białego. Szukaj białego. Gdzie jest biały? <laughs> Tasek, coś ty taki silny. <laughs> Już, dobra, bo rwie się wszystko. Biały. Białas. Chodź tu, tu, tu jestem. Biały. Tu, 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 tu. <laughs> Przyleciał białasek. Przyleciał białasek. Przyleciał. Ale nie tak blisko, bo cię nie będzie widać.
Jeszcze chcesz się bawić? Jeszcze chcesz się bawić? Dawaj, <laughs> dawaj, dawaj. Kółeczko zostawiliśmy w sklepie, bo byśmy porzucali. Kółeczko jest lepsze do rzucania niż to. Daj. No daj. <laughs> Przy białym nie dasz, tak? <laughs> Zbytkuj z nim, biały. Zbytkuj z nim. Zdenerwuj go. No, będą stały tak naprzeciwko siebie. <laughs> I już, tak? Przeszło. Jedzie rowerek. Wow. Jak nie dajesz, to nie będę się z tobą bawił. Daj. Daj. No to się nie będziemy bawić. Dasz? Puść. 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 No to nie. To musisz się bawić sam. Nie masz co mnie wołać. Nie puszczasz, to się nie bawimy. Zbytkownicy. Zbytkownicy. Pijesz wodę? To pijaj. I co teraz zrobisz? Przydepnę. No i co? Zabierz mi to. Zabierz. Zabierz. Biały tasek. Zabierz. Zabierz. Ja zabrałem. <laughs> Nic z tego. Tylko warczeć będziesz. Chodźcie, idziemy do domu, bo deszcz pada. Nie będziemy tu moknąć. Biały, zobacz, jak ty żeś się wytytłał. Oni wrócili ze spaceru czyści. A ty jak wyglądasz? Tak, febulem. Co tak blisko podchodzisz? Odejdź dalej. Odejdź dalej. Chodźcie, bo mokra już jesteś. Chodźcie, idziemy do domu.